Tato, tato ukochany, my życzenia ci składamy.
Przesyłamy jakby z procy.
100 całusów z całej mocy.
To dla ciebie, dzieciu, stuka.
Ryczy krowa, bzyczy mucha.
Osioł skacze aż do nieba, zawsze tatę kochać trzeba.
Książki czytamy, w piłkę gramy.
Chodzimy na ryby, zbieramy grzyby.
Z tobą czas spędza się najlepiej.
Mam najcudowniejszego tatę na świecie.
Na Dzień Ojca ślę życzenia,
bo to nie jest bez znaczenia.
Jesteś dla mnie wspaniały, tato.
Więc dziękuję tobie za to.
Dzisiaj powiem ci na uszko, że cię kocha me serduszko.